Cześć, jestem Andrzej Wiatr, a to jest, to jest mop, czy, czy coś takiego. Urządzenie do czyszczenia domu lub innych miejsc. Moi drodzy, dziś pokażemy Wam, jak z fragmentem tego urządzenia, które pewno znajduje się w wielu domach, wykonać bardzo wartościowy trening, taki, który Wam pozwoli obronić się przed obrośnięciem w tkankę tłuszczową podczas siedzenia w domu. E, zaczniemy oczywiście ten trening od solidnej rozgrzewki, to jest bardzo ważne. Ja odłożę moje urządzenie i poproszę Martę, żeby ho, weszła. Tak, zaczynamy od krążenia bioderkami. Bardzo proszę, nie spieszymy się. I druga strona. Dobrze. I bardzo proszę stawy skokowe, plecy proste. I zmiana kierunku. Dobrze. Druga noga. I zmiana kierunku. Dobrze. Przejdziemy teraz do przysiadów. Bardzo proszę. Rozluźniamy mięśnie. I dalej ramiona do przodu. Dobrze. Ramiona do tyłu. Dobrze. I bardzo proszę przedramiona do środka. Świetnie, na zewnątrz. Dobrze. Rozluźniamy mięśnie. I teraz nadgarstki. Dobrze. I głowa. W jedną stronę, w drugą.
Dobrze, i głowa dół i góra. Dobrze. I teraz bardzo proszę, przejdziemy do biegu sprinterskiego i biegniemy, angażujemy ramiona, patrzymy przed siebie i biegniemy. Jeszcze troszkę szybciej. Rozgrzewka powinna być solidna. Dobrze, rozluźniamy mięśnie, ręce i bardzo proszę, jeszcze przez chwilę rozgrzewamy. Mocno, naprawdę mocno ciało. Dobrze. Rozluźniamy mięśnie. Marta, proszę weź element. Niech będzie mopa. Tak, bardzo proszę. Zaczynamy od ćwiczenia, które bardzo mocno zaangażuje do pracy e, zarówno uda, jak i pośladki. Wykroki do przodu, tak. I plecy proste. Na zmianę wychodzimy raz jedna strona, raz druga. Staramy się wykonać po piętnaście powtórzeń na każdą stronę. Bardzo ważne jest to, żeby nie pochylać się, nie garbić przy tym ćwiczeniu. Nawet delikatnie możemy pochylić ciało podczas wyjścia do przodu. Nic się nie stanie. Dbamy o to, żeby kolano nie wychodziło zbyt mocno do przodu. To jest bardzo istotne. Zależy nam na tym, żeby, żeby to kolano nie wychodziło w ten sposób. Tak, z tyłu. Oczywiście zbliżamy kolano do podłogi, plecy wyprostowane i staramy się e, patrzeć przed siebie. Po prostu, e, tak jak powiedziałem, to ćwiczenie e, wpływa zarówno na uda, jak i pośladki e, i oczywiście na spalanie tkanki tłuszczowej. E, dobrze, kolejne ćwiczenie. Bardzo proszę, stań szeroko, szeroko i zaczynamy. Tak, w tym ćwiczeniu angażujemy mięśnie przywodzące uda, odwodzące uda, mięśnie pośladkowe, e, również mięśnie obręczy barkowej. E, bardzo ładnie. Dobrze i ważne jest to, żeby starać się unikać takiego kierowania kolan do środka. Na tym nam nie zależy. Wręcz delikatnie, bardzo delikatnie kolana powinny mieć tendencję do takiego bardzo delikatnego, stonowanego wyjścia na zewnątrz.
Świetnie. Tego wykonujemy czterdzieści powtórzeń. Dobrze, bardzo ładnie. Teraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. E, uważam, że bardzo sensowne, zasadne jest wzmacnianie pleców, kiedy przebywamy pleców, kiedy przebywamy w domu, dużo siedzimy, plecy mogą po prostu boleć. Nie chcemy tego. Bardzo proszę, Marta pokaże nam tak, wiosłowanie w opadzie. Świetnie. Staramy się utrzymać proste plecy, nogi są lekko ugięte podczas wykonywania ćwiczenia. Podczas wykonywania ćwiczenia nie zmienia się kąt ugięcia nóg. Nogi są lekko ugięte. Kiedy wychodzimy w górę, staramy się ściągnąć łopatki do siebie, to jest bardzo istotne. Powoli schodzimy w dół. Dążymy do tego, żeby głowa była przedłużeniem kręgosłupa. Bardzo ładnie. Tak, cały czas tak samo ugięte nogi. Bardzo dobrze. Tak, i dwadzieścia powtórzeń wykonujemy tutaj. Bardzo dobrze. Staramy się wytrzymać śmiało przez chwilę w momencie spięcia mięśni. Bardzo dobrze. To ćwiczenie będzie świetnie wpływać na, na plecy. Bardzo dobrze. Świetnie. Kolejne ćwiczenie to będą przysiady z wynoszeniem w górę e, kija. Tak, kolana. Staramy się nieco bardziej równolegle do siebie stopy utrzymać, tak? Schodząc w dół, wychodzimy delikatnie kolanami na zewnątrz. E, jeszcze bardziej spróbuj skorygować, Marta, pozycję, czyli stopy staramy się utrzymać raczej równolegle do siebie. Tak. I obciążamy wyraźnie pięty. Wykonujemy dwadzieścia takich e, powtórzeń. Patrzymy wysoko przed siebie. E, tak, schodzimy nisko w dół. Oczywiście tu angażujemy zarówno uda, jak i pośladki bardzo wyraźnie. Tak, w momencie wyjścia w górę spinamy mięśnie pośladkowe. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Świetnie. Schodzimy w dół. Dobrze, obciążamy pięty. Dobrze. Kolejne ćwiczenie będzie miało naprawdę fantastyczny wpływ na spalanie tkanki tłuszczowej, na, na te wewnętrzne części, części ud. No niestety u wielu osób robi się tutaj taka, taka prawie bułeczka. Będziemy z tym walczyć, będziemy pokazywać Wam ćwiczenia, dzięki którym mam nadzieję, że e, szybko się uporacie z tym. Więc bardzo proszę, Marta, Przyjmij pozycję, tak. I teraz ważne jest podczas wykonywania tego ćwiczenia, zejdź troszkę niżej, Marta, troszkę, żeby starać się nie podnosić tego kija w dół i w górę. E, źle się wyraziłem. Nie podnosimy go w górę, dążymy do tego, żeby on był na, na jednym, na jednym poziomie. Bardzo proszę, dwadzieścia razy. Jest to niesamowicie intensywne ćwiczenie. To ćwiczenie fantastycznie wpływa na pośladki. A spróbujcie sami. Jak wspomniałem wcześniej, na wewnętrzne części ud oraz na zewnętrzne części ud, a to też jest miejsce, gdzie czasami lubi zbierać się tkanka tłuszczowa. Ćwiczenie jest naprawdę bardzo wydajne. Poczułaś? Świetnie, dobrze. Ja może pójdę po matę. I teraz przejdziemy do pracy nad brzuchem. Świetnie. Nogi ugięte. Znowu staramy się tak ustawić miednicę, żeby docisnąć mocno odcinek lędźwiowy do podłogi. I bardzo proszę, podnosimy się do góry. Tak, oj, oj. Świetnie. Prawie dostałem. Tak. I teraz bardzo ważne jest znowu, żeby nie wyciągać głowy. Staramy się delikatnie cofnąć głowę i staramy się wytrzymać około sekundy w momencie spięcia. Dążymy też podczas wykonywania tego ćwiczenia do tego, żeby zmniejszyć odległość między pępkiem a, e, a tutaj tym odcinkiem, powiedzmy, piersiowym. Podczas wyjścia w górę wydychamy powietrze, schodząc w dół bierzemy głęboki wdech. Bardzo proszę. I wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Wykonujemy dwadzieścia takich powtórzeń. Bardzo dobrze. Dobrze. Marta, pozwól, że odłożę. I teraz rozciągniemy, bardzo proszę, rozciągniemy mięśnie. Marta, stań i złap się za stopę, przyciągnij stopę do pośladka. Tak staramy się wytrzymać. Podczas tego rozciągania dbamy o to, żeby kolana były blisko siebie. Dociskamy mocno, mocno e, piętę do pośladka. Poczujemy prawdopodobnie wówczas mocne rozciągnięcie mięśnia czworogłowego uda. E, rozluźniamy i zmiana, druga strona i również w ten sposób kolana staramy się utrzymać blisko siebie. Bardzo dobrze. Jeszcze chwilę.
Świetnie. Rozluźnij mięśnie. Bardzo proszę usiądź i staraj się złączyć nogi, staraj się sięgnąć do stóp. Próbuj, próbuj, bardzo proszę. Tak, dążymy do tego, żeby utrzymać nogi wyprostowane. Staramy się złapać tak za stopy. Tak, jeszcze chwilę. Trzymamy, trzymamy. Dobrze. Rozciągamy mięśnie pośladkowe teraz, ponieważ one mocno pracowały w tym ćwiczeniu. Tak, klatka piersiowa do przodu wypięta. Zmiana. Druga strona i znowu wypinamy klatę do przodu. Bardzo dobrze. Świetnie. Dobrze. Wstajemy i staramy się, bardzo proszę, rozciągnąć jeszcze w ten sposób. I zmiana. Rozluźniamy mięśnie. Moi drodzy, to wszystko. Dziękuję.